Rozwiąż równanie, pamiętając o koniecznych założeniach. Ćwiczenie A. Mamy tutaj mianownik. Zatem zaczniemy od założeń. Nasz mianownik x kwadrat dodać 1 musi być różny od zera. Pamiętaj, takie wyrażenie zawsze jest różne od zera, bo kwadrat danej liczby jest nieujemny. A jeśli do tego jeszcze dodasz 1, to z pewnością będzie to dodatnie. Zatem tutaj dziedzina tego równania to zbiór liczb rzeczywistych. Spróbuj teraz rozwiązać to równanie. Zatem, kiedy ułamek jest równy 0? Wtedy, jeśli licznik jest równy 0. Zatem zanotuję wtedy i tylko wtedy, gdy licznik jest równy 0. Jak to rozwiązać? Obie strony podzielić przez 2, zatem x jest równe 0. Rozwiązaniem tego równania jest liczba 0. Zawsze sprawdź, czy rozwiązanie należy do dziedziny. Tutaj należy jak najbardziej. Udziel odpowiedź do zadania. Rozwiązaniem jest jedna liczba, jest to liczba 0. Mamy rozwiązać równanie. Zaczynamy od założeń. Zatem zwracam uwagę na mój mianownik. Mianownik to 3x plus 12 i ten mianownik nie może być równy 0. Rozwiąż sobie, przenieś na strony, podziel przez 3. Zatem x jest różne od minus 4. Pamiętaj, rozwiązaniem nie może być liczba minus 4. Teraz zastanów się, jak rozwiązać to równanie. Kiedy ułamek jest równy 0? Wtedy i tylko wtedy, gdy jego licznik jest równy 0. Zatem rozwiąż sobie to równanie. Niewiadome na jedną, wiadome na drugą. Proste równanie, zatem x równe minus 4. Mamy rozwiązanie. Sprawdzamy, czy spełnia ono wszystkie warunki zadania. Zatem założenie x jest różne od 4. O, w takim układzie niestety to nie jest rozwiązanie. Tutaj mamy sprzeczność.
Zatem odpowiedź do zadania: to równanie nie ma rozwiązań. Odpowiedź: x należy do zbioru pustego. Zatem pamiętaj, aby każde rozwiązanie sprawdzić z założeniami. Często zapisujesz tutaj dziedzinę tego równania jako liczby rzeczywiste oprócz liczby minus 4. Więc jeśli korzystasz z dziedziny równania, to tutaj zamiast sprzeczność zanotujesz nie należy do dziedziny. I odpowiedź ta sama. Rozwiązaniem jest zbiór pusty. To równanie jest sprzeczne. Mamy rozwiązać równanie, zatem zaczynamy od założeń. Zwróć uwagę na mianownik. Wynika z niego, że x nie może być dwójką i x nie może być minus jedynką. To są moje założenia. Inaczej mogę podać dziedzinę tego równania. To jest zbiór liczb rzeczywistych z wyłączeniem minus jedynki i dwójki. Zatem jeśli będę rozwiązywał zadanie, a rozwiązaniem byłaby któraś z tych liczb, to niestety ona rozwiązaniem nie będzie. Teraz przemyśl, jak rozwiązać to równanie. Kiedy ułamek jest równy 0? Wtedy i tylko wtedy, gdy jego licznik jest równy 0. Zatem to zanotuję i spróbuję rozwiązać powstałe równanie. Mam tutaj trójkę, którą mogę wyłączyć poza nawias. Obie strony podzielę sobie przez 3. Zatem x kwadrat plus 1 równe 0. Przeniosę na strony i zauważę, to jest sprzeczność. Bowiem każda liczba podniesiona do kwadratu jest nieujemna i nie może być równa minus 1. Zatem jaka jest odpowiedź do tego zadania? To równanie rozwiązań nie ma, zatem inaczej mówiąc, x należy do zbioru pustego. Zapraszam do subskrybowania i wsparcia na Patronite.